W końcu start nowej edycji, ale sobie pogram, wbiję topkę, założę pierwsze gildię. Będzie zajebiście, już nie mogę się doczekać. Co jest, kurwa? Dobra, pierdolę, to następnym razem się uda. Kurde, poprzednim razem zginąłem, ale teraz pójdę do kopalni i nakopię sobie dobrych itemków. Dobra, topka będzie moja, jak nic. Wierzę w siebie, dam radę. Dobra, teraz jestem gotowy na klepę. Dobra, czas popolować na free killi. Oho, pierwszy free kill, czas na kogoś zapolować. Boże, jak łatwo, nie mogę. W końcu pierwszy kill, jak łatwo. Boże, jak łatwo. Już prawie topka, jeszcze tylko dziesięć punktów. Mają enchantowane sety i jest ich dwóch, ja jestem sam, ale jak zabiję ich, to miał topkę. Dobra, lecę w nich. Nie no, nie mogę, ci też pierdoleni. Zginąłem przez nich, topka była już tak blisko. Idę do admina po backupa. Dobra panowie, mamy już połowę itemów. Musimy szybciej to nakopać, a założymy gildię jako pierwsi. Dobra, to wykopcie dalej, a ja idę chwilę ze dwóch. No siema, jak tam z itemami? Wszystko już gotowe?
Szefie, dostaliśmy krety od innej gildii. Połowa nie żyje i nie mamy itemów.
Idioci, ile razy wam tłumaczyłem, że macie wkładać wszystkie itemy do Ender Chesta. Wszystko robię sam w tej gildii, nikt mi nie chce pomagać.
Ale, ale...
Żadne ale, wszyscy do kopania w tym momencie.
Dobra, mamy wszystkie itemy.
Dobra, dawaj, zajebiście, idziemy zakładać gildię. Dobra, wszystko się zgadza, wychodzimy na powierzchnię. Dobra, trzymaj diamenty. Kolejny. Proszę, dla ciebie. Wszyscy mają diamenty?
Tak.
Tak.
Dobra, to idziemy kopać.
Dobra, start edycji już za nami. Pora iść ustawić awka i nakopać sobie itemy na jutrzejsze klepy. Idę spać i zobaczę, ile będę miał itemów rano.